Elo, elo, tutaj Filip i muszę was niestety poinformować, yy, że nie będzie serii z Brawl Stars, ale z jakiejś innej gry, bo mi ciągle lagowało. I no bardzo was przepraszam ogólnie za to, ale mogę nagrywać bardzo y, inną grę, poszukam teraz na... Jak skończę ten odcinek, to od razu y, poszukam na mm, PlayStation, znaczy na jakim PlayStation, Boże, na mm, sklepie Play i mm, tak. No poszukam dla was i zacznę to nagrywać. Mam nadzieję, że wam to będzie pasowało, bo no ja nic nie poradzę. Mm, więc elo, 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 elo.